Otwieranie paczek z Lego od Amuzi, dzień pierwszy. Dobra, trzeba się ich wszystkich pozbyć. Zaczniemy od jednej. Karton jest pełen klocków, aż po brzegi. Wysypmy to. Wow. Jest tu tak dużo, że nie ma szansy tego wszystkiego przejrzeć. W ogóle jeżeli nie zamawialiście nigdy klocków z Bricklinka, to może was dziwić, że wszystkie one są popakowane w worki strunowe. Ale tak, to jest właśnie standard pakowania klocków Lego w sprzedaży takiej na sztuki. A to, co ja tu trzymam, to są w ogóle takie klocki typu bale, drewno. Jest ich też całkiem sporo. Ale wypatrzmy jakąś perełkę. Kontenery. Takich zawsze nie, miałem dosyć mało, a one są fajne, bo nie tylko mogą służyć jako taki po prostu, jako taka skrzynia, ale również mają fajną teksturę i można ich używać w budowlach. Worki! Zobaczcie, jak dużo ich jest, a ja zawsze ich miałem tak chyba z sześć. Tu jakieś okrągłe bryki, kolumny można robić. Tu jakieś takie ścięte, żeby robić budowlę o bardziej nieregularnym kształcie. Co tu jeszcze ciekawego można znaleźć? Cylindry z lotkami. To jest niby spód rakiety, ale można tego użyć też jako nóżki do stołu, takiego małego. I też bardzo fajnie wygląda. Uuu, ile żarówek. No to fajne, bo to jako lampeczki w jakimś schronie czy innym bunkrze. O, trochę ciemnoczerwonych klocków. O, tak samo mamy też cylindry w tym kolorze. I tutaj jeszcze troszkę. Uuu, banany, banany. Sporo łuków tu zauważyłem. Tutaj mamy białe, tutaj mamy ciemnobrązowe, bardzo wartościowe łuki. Oho, tutaj dopiero jest skarb. Liny. I to takie długie całkiem. O kurczę, tu jest tyle rzeczy do przejrzenia. Szybka runda. Mamy słupy do lamp, mamy wysokie briki, można z nich robić fajne filary. Pieczywo! No przecież to jest podstawa każdej cywilizacji. Czarne tarcze. O, tutaj już widzę fajne rzeczy do wymienienia. Tak zwane klocki ze zwojem. Naprawdę podejrzanie duża ilość bumerangów. Zbierzmy je w jakieś takie grupy może. Jeden turkusowy brick. Dwa na cztery. Kluczowa część w tym zamówieniu. Dobrze, że się, że się tu pojawiła. Po lekkim posegregowaniu zebrało się tutaj trochę talerzy, nie za dużo. Całkiem spora ilość barów. Mamy trochę elementów roślinnych. Zebrała się pokaźna ilość łuków. Trochę mamy snot bricków, trochę mamy tili, ale naprawdę spora ilość zwykłych cegiełek, ale też zaokrąglone oraz naprawdę sporo slope'ów. No i oczywiście wielkie pudło innych rzeczy, których nie będę teraz segregował, bo nie mam na to czasu. Jutro ciąg dalszy.